Pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dokładnie o godzinie W, zatrzymaliśmy się na chwilę refleksji i pamięci. W Zielonej Górze przy obelisku żołnierzy Armii Krajowej i Szarych Szeregów odbyły się obchody osiemdziesiątej pierwszej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego.
No, okazja jest wyjątkowa, bo za niedługo pierwszego sierpnia będzie jednym z kolejnych narodowych świąt w, naszym, w naszej ojczyźnie. To jest pamięć niesamowita tego wydarzenia, jakim było Powstanie Warszawskie. Te sześćdziesiąt trzy hero- dni heroicznej walki o wolność, o godność, o to, abyśmy byli tym niepodległym państwem, żebyśmy mogli swobodnie żyć i funkcjonować. Dlatego też to kultywowanie tego święta jest, jest bardzo ważne dla Zielonogórzan, Lubuszan, dla wszystkich Polaków. Cieszę się, że dzisiaj mogliśmy w sposób uroczysty kolejny raz w oprawie wojskowej, która nadaje wyjątkowe znaczenie takim wydarzeniom, tą rocznicę tutaj wspólnie razem spędzić.
Szli i walczyli o tę wolność. No i często ginęli. Bardzo często ginęli. W zasadzie u początków życia swojego. I to była cała tragedia tego, tego, tego zrywu. A jednocześnie nie patrzyli na to, co tracą, a walczyli o wolność przede wszystkim.
No dzisiaj to było powiedziane już w, w jednym z wystąpień, że prawdziwi uczestnicy Powstania Warszawskiego już nie żyją w większości, w bardzo dużym procencie. W związku z tym no, te kultywowanie tradycji jest potrzebne, żeby przekazać tę wiedzę młodym ludziom i żeby młodzi ludzie też ją przekazywali dalej i żeby mieli wystarczającą wiedzę o tym, o tym fakcie.
Z jakiego powodu właśnie pan dzisiaj tutaj przyszedł?
Dlatego, że jestem Polakiem. A to jest część naszej, naszego dziedzictwa narodowego. Marszałek Piłsudski, nie tylko on, powiedział, że naród bez pamięci no, traci poczucie narodu. Tak samo jak upamiętniamy bitwę pod Chocimiem, tak samo jak upamiętniamy odsiecz wiedeńską, prawda, i wiele, wiele innych bitew i wiele innych zdarzeń historycznych, które powoduje, że jesteśmy Polakami z, od ponad tysiąca lat.
Ja jestem członkiem Kręgu Instruktorów Seniorów Czerwona Szpilka, czyli całe życie byłam harcerką, od zucha do dzisiaj. Co prawda nie jestem czynnym harcerzem w sensie, że nie pracuję w szczepie harcerskim, ale jestem członkiem tego kręgu. Po prostu trzeba wspomnieć, trzeba pamiętać.
I mam nadzieję, że tego typu uroczystości będą zawsze organizowane i że dla, przede wszystkim dla młodzieży będzie to lekcja. Lekcja historii, która powinna dać nam, co robić dzisiaj, jak żyć. Po prostu.
W osiemdziesiątą pierwszą rocznicę Powstania Warszawskiego oddaliśmy hołd tym, którzy walczyli o wolność, z bronią w ręku, sercem i nadzieją. Ich odwaga to nasza historia.